jawor24h.pl.
Szanowni Państwo, o planowaniu przestrzennym mógłbym godzinę opowiadać, ale to jest temat niezwykle skomplikowany i wymagający również operowania językiem niezwykle oderwanym od języka potocznego, dlatego też oszczędzę Państwu tego, ale też sprowokowany pozytywnie słowami pana dyrektora RZGW. Szanowni Państwo, doczekaliśmy bardzo ciekawych czasów, czasów oto takich, kiedy to nie wójt dzwoni do ministra, a minister dzwoni do wójta. To uchylę rąbka tej kuchni politycznej, bo rzeczywiście z wielką przyjemnością, zaskoczeniem przyjąłem kiedyś taki telefon od pana ministra, który był zainspirowany przez naszą panią poseł, panią Elżbietę Witek.
Dobre słowo, zainspirowany.
Tak, wiem o tym.
Eufemistycznie.
<laughs> Tak. A później miałem przyjemność poznania pana dyrektora Surowskiego. Powiem Państwu tak, trudno, ja wiem, że to będzie swoista promocja, ale ona jest prawdziwa, ona jest tutaj ulokowana w moim sercu, ponieważ rzadko się zdarza, żeby spotykać w tej pracy ludzi, którzy są tak otwarci na argumenty społeczne. Pan Mateusz, kiedy usłyszał, że ja przyjechałem przecież nie załatwić sprawy dla siebie, tylko przyjechałem jako przedstawiciel mieszkańców tej gminy, tych dzieciaków, które tutaj dzisiaj siedzą, ich rodziców, ludzi, którzy tutaj chcą realizować swoje marzenia, a nie siedzieć na przystanku autobusowym i dłubać słonecznik. I to zostało usłyszane. I to takiego tempa nabrało, że dzisiaj te słońce nieprzypadkowo też za chwilę, przed chwilą zaświeciło. Dlatego też bardzo dziękuję tutaj wszystkim za te miłe słowa. Dziękuję za to, że dzisiaj tutaj możemy finalizować to piękne dzieło, które ma tutaj historię rzeczywiście dość długą, natomiast nabrała ona mocnego przyspieszenia, kiedy wsparła nas pani minister, pan wojewoda, pan minister i później pan Mateusz Surowski, który zarządza bezpośrednio tym zbiornikiem. Natomiast wracając do tej kwestii związanej z planowaniem przestrzennym, to nie można tutaj nie powiedzieć, szanowni Państwo, bo planowanie przestrzenne jest tylko jakimś elementem, narzędziem, instrumentem kształtowania tej przestrzeni, tego bytu, który nazywa się gminą, bo o niej mówimy. Ale nie można o tym mówić w oderwaniu od modelu zarządzania, jaki tutaj my preferujemy, jaki tutaj realizujemy już od kilku lat. A ten model zarządzania polega na myśleniu strategicznym. My planujemy strategicznie.
I cele są tak naprawdę trzy, które sobie wyznaczyliśmy tutaj jako władza, która ma zaszczyt kierować tą gminą od roku 2014. Jest taki, żeby tworzyć dobre warunki do zamieszkiwania. To jest ten najważniejszy cel. Cel drugi to stworzenie dobrych warunków do rozwoju przedsiębiorczości oraz cel trzeci, czyli korzystając z tych wielkich walorów, z tego szczęścia, że żyjemy w tak cudownym miejscu, jaką jest nasza gmina, chcemy stworzyć gminę przyjazną do rozwoju turystyki. I te trzy cele przyświecały nam również w budowaniu strategii rozwoju naszej gminy. A narzędziem, który służy do tego, żeby te plany korelowały ze sobą, jest między innymi studium uwarunkowań przestrzennych, jak i też następny dokument planistyczny, jakim są miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego. I co jest niezmiernie ważne, wyznaczając te kierunki rozwoju, pochylamy się nad tym, w jakiej rzeczywistości jesteśmy ulokowani, co nas tak naprawdę otacza. I słowem bardzo ważnym w tym jest słowo szansa, bo my w tym wszystkim, czego tutaj doświadczamy, tego, co mamy w tej przestrzeni, poczynając od krajobrazów, a kończąc na zakładach przemysłowych, na kopalniach, traktujemy jako szansę. A rolą władzy, która zarządza tą przestrzenią, jest to, żeby to tak skorelować, aby w miarę bezkonfliktowy sposób te szanse mogły ze sobą funkcjonować. Bo to z kolei daje szansę na rozwój, a rozwój daje szansę na to, że będą tutaj mieszkali zadowoleni mieszkańcy. My traktujemy gminę, jeżeli będziemy to ujmowali w takich kategoriach ekonomicznych, jako produkt rynkowy. My chcemy zachęcać ludzi do tego, żeby zechcieli tutaj mieszkać, żeby zechcieli tutaj lokować swoje biznesy, żeby zechcieli tutaj uprawiać sport i turystykę. I to są te trzy główne cele. A plan daje możliwości. Staramy się nie mądrkować i nie wymyślać rozwiązań takich, które będą ograniczały biznes. Biznes chcemy zaprosić poprzez uniwersalizm w tych zapisach studium, jak i też już w otwartych dzisiaj dla tego terenu, bo mówimy dzisiaj o zbiorniku Słup i do niego będziemy się tutaj odnosić. To też otwarte mamy już trzy procedury zmiany miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Dlaczego to się stało? Rok 2014, końcówka tego roku, to zasługa RZGW. RZGW zrozumiało, przewartościowało pewne swoje założenia i zdjęło funkcję ochronną ze zbiornika, z tego zbiornika.
Przekierowując na papier rzecz oczywistą, że ta woda nie jest wodą pitną dla Legnicy. To było założenie z lat 70., kiedy między innymi dla celów przeciwpowodziowych ten zbiornik był wybudowany. Natomiast nigdy nie był on rezerwuarem wody pitnej dla mieszkańców Legnicy i całego Elgomu. To się zdarzyło dopiero pod koniec roku 2014 i dało możliwości do tego, żeby można było zagospodarowywać ten teren pod szeroko rozumianą turystykę. I co? I gmina przystąpiła od razu do opracowywania studium, czyli wyznaczania kierunków zagospodarowania tej przestrzeni. 3 lata pracy trwały, udało nam się to zrobić. Dzisiaj mamy, jak wspomniałem przed chwilą, otwarte 3 procedury planistyczne. Staramy się lokować w tych procedurach i w tych rozwiązaniach takie treści, które będą dawały możliwości bardzo szerokie, bardzo szeroki wachlarz do tego, aby można było tutaj lokować swoje pomysły. My do tego zapraszamy, do tego też nasza rola się sprowadza na tym etapie. I zachęcamy również i dzisiaj do tego, żeby przedsiębiorcy, bo to oni będą przecież tak naprawdę stymulowali rozwój tego miejsca. Gmina nie ma potencjału, żeby samodzielnie uruchamiać na przykład ośrodki wypoczynkowe. Tak nie jest. To zrobi biznes, a my mamy przygotować tylko dobry klimat, dobre rozwiązania prawne, planistyczne do tego i to staramy się robić. Oczywiście, tak jak powiedziałem, symbioza, również szansa, to są słowa najważniejsze, bo my, korzystając z tego potencjału, rzeczywiście, panie wojewodo, nie jesteśmy bardzo bogatą gminą w porównaniu na przykład z Lubinem, czy kilka innych, moglibyśmy tutaj przykładów jeszcze dać, ale nie sztuka jest narzekać i widzieć same problemy. W problemach, proszę Państwa, tkwią wielkie szanse. Czasami jest tak, że im większy problem, tym później większe bonusy z tego wynikają, kiedy uda nam się ten problem rozwiązać. Przykładem tego jest chociażby to, że wiele, wiele lat temu ulokowane tutaj zostało i w prawie, w tym przestrzennym, jak i też później dalsze kroki były, możliwość budowania farm wiatrowych. Dzisiaj właściciel tych działek chce z naszej inspiracji, z inspiracji gminy, wejść w ten kierunek, który my proponujemy, czyli sport, rekreacja, mieszkalnictwo. To niezwykle cieszy i to daje nam też możliwości, bo to też będzie wywoływało dalsze procesy, dalsze kroki, dalsze zmiany, bo to nic nie jest stałe. To oczywiście żyjemy w świecie ludzi żywych, zmiany następują również i w tej przestrzeni planistycznej i będziemy ją dostosowywać do tych oczekiwań i potrzeb, po to, żeby zabezpieczyć tą rzecz najważniejszą, czyli misję, jaką ma władza do spełnienia, czyli zapewnienia dobrych warunków do życia dla naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo.